MultiPlus dwanaście woltów osiemset watów trzydzieści amperów marki Victron Energy. Zintegrowana przetwornica napięcia o mocy osiemset watów z ładowarką trzydzieści amperów. Umożliwia budowę zaawansowanego systemu U P S wraz z monitoringiem przez internet i zarządzaniem urządzeniami zewnętrznymi. Urządzenie MultiPlus oferuje kombinację przetwornicy napięcia z ładowarką. Dzięki możliwości komunikacji z komputerem umożliwia budowę zaawansowanego w pełni programowalnego urządzenia do zasilania awaryjnego U P S. Przetwornica MultiPlus potrafi również łączyć dwa niezależne źródła zasilania w jedno, na przykład energię z akumulatora z energią z agregatu prądotwórczego. Dzięki takiemu rozwiązaniu możliwe jest uzyskanie dużych mocy. W pełni programowalna jest również ładowarka, którą można dostosować do wielkości akumulatora oraz sposobu zarządzania energią. Na przykład energia do zadanej mocy pięćdziesiąt watów pobierana jest z akumulatora, po przekroczeniu tego progu dołączana jest energia z sieci, akumulatora lub innego źródła. Przetwornica MultiPlus cechuje się wysoką jakością wykonania, bardzo wysoką możliwością programowania, a także pięcioletnią gwarancją. Dedykowana jest do systemów wymagających wysokiej jakości zasilania, a także z uwagi na swoje niewielkie straty do współpracy z fotowoltaicznymi systemami zasilania. Istotnym aspektem jest też monitoring przez internet. Po zastosowaniu interfejsu Venus G X lub Octo G X możliwe jest połączenie z portalem W R M Victron Energy i monitorowanie oraz konfigurowanie urządzenia zdalnie za pomocą sieci internet.